Ale ten sen był wspaniały. Książka? Te, te, tego tu nie było. Te, te, tego tu nie było. Dobra, co my tu mamy? Koordynaty? Ma. Koruptor. Maksoplo próbuje go pokonać, ale jest silniejszy. Pora zakończyć chyba okres. Chwila, ale po co on dał te koordynaty w ogóle? Pepsi. Tu się coś zawaliło? A to wygląda. Pepsi? Nie ma go. Tutaj chyba była jakaś walka. A ten herbaciany cały? Zobaczę na samej górze. Mówię, że na samej górze ma swój pokój. Ściśle tajny pokój, jak to powiedział. Czy się zabudował? Tak. I teraz weź to odkop. Albo to się też zawaliło. Czemu, ty, czemu w tym domu jest wszystko zawalone? Wezmę tą drabinę. Co do... Jest wszystko zawalone, dosłownie. To przyszło, mam silną rękę. Moja ręka jest potężna. Okej. Moc, dosyć mocno się to zawaliło. Okno rozbite? Koruptor. Czemu mnie zostawił? Tego nie wiem. Ale pora na super sekretny strój. Nie ma bata, że mnie rozpozna. O. Chyba jestem lekko ranny. Dobra. Idę wyrównać z nimi rachunki. To był ostatni raz, kiedy skrzywdził mnie i moich znajomych. Teraz pora go unicestwić. Raz, a zawsze. Jak to herbaciany mówił. To, to tutaj.
Rozwalony dach. Klatka? Znam ten materiał, to...
Możecie się zamknąć, możecie przestać strzelać te, te kajdanki i nie będziecie, nie wy dostaniecie się z te, tego w taki sposób.
Zemstą!
To zrobię nas przeciwpociskuwego.
Give me koruptor!
Nie, nie masz psychy mnie uwo- uwolnić, Edwardzie.
Give me koruptor!
Hmm, widzę jednak masz jeszcze zapłon na dalszą walkę, panie Damianie.
Powiem ci tyle, to będzie twój koniec.
Hmm. Hmm. Co ty tam ma? O nie. Okej, dobra. Możemy się tak zabawić. Roztrzaskam cię tak, jak roztrzaskałem innych.
To już twój koniec, ty czarna maso sklejona z super glue.
Edward.
Aha. No, kto tutaj teraz ma high grounda, ha? A! Masz już strzału. Co ci idioci tam robią? Ech. Macie gra granaty. Cholera, nie trafiłem.
Ten jeszcze raz.
Teraz.
Hmm.
Nie, nie, nie da mi tam wejść. No i jeszcze coś mi to do...
Ech.
Przecież widziałeś ostatnio.
Ech. Heh, mi też nic to nie robi. Wiesz o tym.
No tak, bo, bo to broń, przez którą Maksoplo taki jest. Jest tobą. Jest brzydkim czarnym panem.
Heh. Ty, wy nawet nie, ty nawet nie znasz jego prawdziwej historii. Znasz go tylko z tego jego ludzkiej strony. Nie wiesz, kim naprawdę jest, po co on tu jest i czy...
Nie wchodź. Ja to wyglądają na słabe, ale... Zemstą...
I dlaczego, dlaczego on ma taką dobrą wiedzę o świecie i o innych rzeczach.
O!
Hm.
Zemstą jest dziwnie fioletowy, zwykle jest żółty.
To...
Blokuje tylko masę żywiołów.
Hm. Gdzie jesteś, Damian?
W dupie!
O, tu jesteś!
Koniec. Kuźwa! Jest ciemniej niż w dupie. Gin, gin. Jakbyś zauważył, od, od naszego pierwszego starcia zbroja lekko się ulepszyła.
Ty.
Jest bardziej fioletowa.
Zauważyłem. Hmm. Widzę, nie przyjmuję
A, a takie jest pytanie, jest, a takie pytanie, gdzie jest ten twój kolega Szymuś? Bo jakoś go nie widzę od ostatniego czasu. I teraz wygląda różowy.
Jego dusza...
A, chodzi ci o Dyniusza, mojego stwórcę. A on aktualnie planuje na...
Szaszy Musia.
Czy mówię tego? Tego człowieka? On? On nawet... I on? A. Oj, Szymojty. Jakbyś wiedział, co się z jego duszą stało. Aktualnie przeży... Aktualnie jest eksploitowany przez, mojego, przez pana doktora Williama na więcej na większy potencjał.
Slow.
I tak dzisiaj czy później zintegruję, zintegruję go do własnego ciała i będę dziesięciokrotnie silniejszy.
Wizja.
I nie będzie już nic nie, nie zatrzymać.
Chwila. Dobra. Po, po, pora na plan klatka Fritza. Tylko muszę go spowolnić, jak jak ostatnio.
Ech, cholera. Hmm.
Tylko muszę go tutaj...
Ech.
Muszę go sprowadzić w klatkę. Jest. Nie, jest spowolniony jest. Nie, nie spowolniony.
Ech.
To, nie, to tylko wizja. Twój umysł jest jakiś skażony.
A czego się spodziewałeś po pieprzonym demonie? Początkiem D H jest.
Dobra, udało się.
Y, me imię!
Szybko.
Exetior! Ech.
Okej.
Ha? Nie! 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 Nie mogę mu na to pozwolić. A czemu? Te łańcuchy jakieś się pojawiły. Co jest?
Szybko, muszę rozwalić tę klatkę.
<clears throat>
Czemu to się nie muszę szybciej przeładowywać? Lecisz, klatko, lecisz!
Lubię Pepsi...
Udało się, poleciało.
O. Ech. Te wścibskie. Ech. Nie będę nawet już prosił prawa.
Pepsi! Pepsi, żyjesz?
Nie mogę tego powiedzieć.
Ledwo.
Idziecie, fanboy!
Ech.
Fanboy!
Co, co?
Ech.
I, i, idziecie ze mną!
Nie jestem w stanie walczyć!
On jest nie...
Nie, ja bym mu nie ufał Pepsi, on jest jakiś fioletowy.
Jeszcze...
To jest podejrzane.
Jeszcze kiedyś po was wrócę.
To jest ten...
Idziemy z Sabdą. Teraz. Nie mamy czasu. Nie, nie mamy czasu na wyjaśnienia.
Jak niby mam iść? Jak mam sprintować?
Suń dupę. Chodź, idziemy.
E.
Szybciej.
Ale fajny baner!
Raz, dwa, raz, dwa. Hmm, szybciej, szybciej. To szybciej się gotuje, szybciej. Dobra. Wypij to. Velocity dziewięć.
No.
Da ci szybszą regenerację.
No. Przynajmniej tyle. No wypierdzielaj. O. E. Jakoś dobrze się czuję.
Mówiłem, szybsza regeneracja.
O, kurno, schizo.
Powinieneś jeszcze trochę szybciej, powinieneś jeszcze trochę szybciej tego biegać.
Czekaj. Chwila. O, czuję się wyjątkowo dobrze.
Uciekamy!
Co tu się stanęło?
Uciekaj, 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 uciekamy, uciekamy, chłopaki.
Wzroku w pełni. Mam Endroda, on nas uchroni.
Uciekamy szybko. Stół, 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 stół.
O, nawet znowu stałem się małpą.
Szybko, szybko, szybko!
Ja jestem w stanie z nim walczyć!
Uciekaj! Ty możesz! Jesteś ciężko ranny.
Jest.
Szybko, Mikakosz. Nie! Co to?
Wiecie... To za gówno.
Blast Processing Block. Takie lekko bardziej mocno T N T.
I, iść tam, iść z tobą, iść z tobą? Iść z tobą?
Ale, ale co,
O kurna.
Za...
przepraszam, co wy robicie?
Coś pęka.
Twój cały młyn został zniszczony.
Mam jabłek. Jabłek mam mało!
O!
Dobra, ja stąd uciekam!
To wszystko jego wina.
Mało jedzenia.
Nie, no młyn żyje, widzę go. Żyje dalej. Nie wybuchł, aż tak. To się naprawi, naprawić się da, wyklepie się. To nie, nie takie rzeczy przeżył. Może schody trochę nie ma schodów i...
A może do miasta chcę pójdziemy, bo tam mamy
Właśnie...
Dobra, ale, ale naprawi się, naprawi
resztę rzeczy.
Tak,
się. To, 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 to,
Ach.
wracajmy do miasta. Herbaciany, chodź.
Dobra, minął ten super efekt, ale dobra.
ale,
Chodź, herbaciany, bo znaczy super dom.
Chodź tu!
ale, ale, ale mój młyn, no.
Czy ty znowu wypiłeś to wino? Boże.
Nie no, no to, to mój młyn, bo całe życie w nim spędziłem.
Dobra, idziemy.
To teraz pora na zmianę.
Bo mój...